Pokój i dobro, kochani. Dziś jest pierwszy piątek miesiąca, 2 lutego. W liturgii obchodzimy święto Ofiarowania Pańskiego Matki Bożej Gromnicznej, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, Maryja z Józefem i z małym Jezusem udali się do świątyni jerozolimskiej co najmniej z dwóch powodów. Po pierwsze, według przepisów prawa kobieta izraelska, rodząc dziecko, stawała się rytualnie nieczystą, a więc musiała złożyć ofiarę za swoje oczyszczenie. Normalnie składano baranka i gołębia lub baranka i synogarlicę. Jeśli rodzina była uboga, to wówczas składano dwa gołębie lub dwie synogarlice. Maryja złożyła dwa gołębie. Drugi powód to przepis prawny zapisany w Księdze Wyjścia 13:13, że każde pierworodne dziecko płci męskiej powinno być albo ofiarowane Panu, albo powinno być wykupione. Święty Łukasz o tym nic nie wspomina, a więc wynikają z tego dwa wnioski, że Jezus, skoro nie został wykupiony, nadal cały czas należy do Boga Ojca. I drugi powód to ten, że czeka go taki sam los, jak tych zwierząt, które miały być ofiarowane, czyli baranek miał być zabity, ofiarowany, czeka go ten sam los. I tak się rzeczywiście stało. Również w Jerozolimie Jezus jako niewinny baranek złożył swoją ofiarę na krzyżu dla zbawienia świata. W dzisiejszej Ewangelii, kochani, bardzo szczegółowo opisywana jest pobożność dwóch osób, starca Symeona i również prorokini Anny. Nie dlatego, że oni by byli najważniejsi. Powiem więcej, oni nawet nie chcieliby być najważniejsi. Oni są przedstawicielami ludu izraelskiego, pokoleń, które z utęsknieniem czekały na przyjście Zbawiciela świata. I kiedy starzec Symeon zobaczył Jezusa, Duch Święty go natchnął i powiedział proroctwo dotyczące Jezusa, kim On tak naprawdę będzie. Starzec Symeon powiedział, że Jezus będzie światłem dla pogan, że będzie chwałą dla Izraela. I również dał proroctwo, że niestety, ale zostanie odrzucony przez swój naród. Również proroctwo, że to zbawienie, które Jezus przynosi, jest powszechne dla wszystkich narodów, bez ograniczeń. Kochani, zestawienie Symeona i prorokini Anny świadczy o takim spojrzeniu chrześcijańskim na kobietę i na mężczyznę, że zarówno kobieta, jak i mężczyzna, wbrew temu, co było w Izraelu i w państwach arabskich, zarówno kobieta, jak i mężczyzna mają równy przystęp do łaski i dalej są jednakowo wezwani do ewangelizacji, do świadczenia o Jezusie Chrystusie. Kochani, w tej Ewangelii również zostało wypowiedziane proroctwo dotyczące Maryi, że odrzucenie jej Syna Jezusa Chrystusa będzie powodem jej ogromnego cierpienia. Zostało użyte takie sformułowanie, że twoje serce zostanie przeniknięte mieczem.
Mieczem boleści, z tego powodu, że jej syn nie jest kochany. Kochani, dobra nowina, która płynie z dzisiejszej Ewangelii, to ta, że Jezus jest posłany nie tylko do Izraela, ale do wszystkich. Po drugie, nie tylko do mężczyzn, ale również do kobiet, do wszystkich, do każdego człowieka. Jest to miłość Jezusa bez granic. Kochani, Maryja i Józef oddali Bogu to, co mieli najcenniejszego. Syna Maryi, który był największym skarbem ich życia. Oni oddali. My również uczmy się tego od Maryi i od Józefa. Tego, abyśmy Panu Bogu oddawali to, co mamy najcenniejszego, największe skarby naszego serca. Przyjmijcie, kochani, teraz Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.